Ksiezna Kate spróbowala viagry z nagle stalo sie hitem. Ksiaze William i ksiezna Kate w marcu 2022 roku goscili na Bahamach. Odwiedzili wtedy jedna ze smazalni ryb i spróbowali lokalnego przysmaku o nazwie conch pistol, co dosłownie znaczy pistolet muszlowy. Przeczytaj TAKZT, Kate Middleton wiele razy byla o krok od wpadki. Znalazła trik na podwiewająca spódnicę. Sprytnie. Od wizyty minął już co prawda rok, ale dopiero kilka dni temu fani rodziny królewskiej publikujący na TikToku pod nickiem L0 Caterina udostępnili na swoim profilu krótki filmik. Nagranie robi w sieci furorę, wszystko przez słowa, które padają z ust księżnej. Na nagraniu widzimy księżnę Kate, gdy trzyma w dłoni kawałek morskiego przysmaku. Zanim go jednak spróbuje, mówi do zgromadzonych osób. Jestem trochę bardziej żadna przygód niż William. Jej słowa momentalnie rozbawili zgromadzonych wokół ludzi, w tym także księcia Williama. Następnie Kate zajada ze smakiem lokalny rarytas, lamiąc przy okazji królewski protokół, który zabrania spożywania owoców morza, głównie dlatego, że krewetki, kraby czy ostrygi niosą ze sobą duże ryzyko zatrucia. Karaibscy wyspiarze uważają ten przysmak za bardzo silny afrodyzjak, porównywany do sildenafilu, potocznie znanego jako Viagra. Wśród lokalnej ludności panuje przekonanie, że to męskie genitalia muszli. Tak naprawdę jednak pistolet muszlowy to wyrostek, który zawiera zarówno muszle męskie, jak i żeńskie. Choć przysmak z Bahamów wyspiarze spożywają głównie ze względu na działanie podobne do Viagry. Naukowcy udowodnili, że conch pistol rewelacyjnie wpływa także na trawienie. Przypominamy, Kate Middleton buntuje się przeciw protokolowi. Złamała złote zasady królowej Elżbiety II, wideo.